Cześć, witajcie serdecznie. Pora podsumować, w myśl zasady podsumować i zapomnieć, podsumować ten wyścig na torze Zolder. Przy czym ja nadal będę szukał pozytywów i będę uważał, że w pewnych aspektach było znacznie lepiej, niż mogliśmy oczekiwać, niż, niż mogliśmy się spodziewać, choćby po piątkowych treningach. Zacznijmy od kwalifikacji. dwunaste miejsce Roberta Kubicy. Znowu było tak, że Robert systematycznie poprawiał swój czas, ścinał kolejne dziesiąte części sekundy i znowu udało mu się wykręcić ten swój najlepszy czas, na, jeżeli chodzi o wszystkie sektory, na jednym kółku, czyli taki optymalny czas złożył w jednym okrążeniu. To jest po raz kolejny bardzo dobry sygnał, że rzeczywiście w tych... E, witam serdecznie. Rzeczywiście w tych ustawieniach oni są już coraz bardziej obeznani, coraz bardziej wiedzą, jak to ustawiać to auto, żeby ono jechało tak, jak w miarę powinno, tak jak oni by chcieli. Więc pozytywne naprawdę dwunaste miejsce Roberta Kubicy w kwalifikacjach na takim torze jak Zolder, to jest dobra pozycja wyjściowa do walki o punkty, no bo te punkty cały czas są jakby naszym takim celem dla takiego René Rasta czy Robina Frijnsa, to jest zwycięstwo dla Roberta Kubicy, który dysponuje takim pakietem, jakim dysponuje, no to tym zwycięstwem będzie po prostu miejsce w pierwszej dziesiątce. I dzisiaj naprawdę była na to szansa. Start do wyścigu był całkiem niezły. Za Roberta Kubicę spadł Sheldon van der Linde, natomiast przed Roberta Kubicę awansował Timo Glock, ale ostatecznie potem jeszcze Lucas Auer spadł, więc ostatecznie wyszło na Robertowe i Kubica jechał na jedenastym miejscu. Tempo było naprawdę dobre. Robert zjechał jako ostatni do boksów, jak wiemy, ale przed tym zjazdem naprawdę notował bardzo dobre wyniki. To były wyniki na poziomie albo minimalnie lepsze niż wyniki tego, który jechał przed nim, czyli Timo Glocka, więc generalnie naprawdę było dobre tempo i wydaje się, że była szansa na powalczenie o dobre miejsca. E, oczywiście po pierwszych kółkach wprowadzono safety car, ponieważ tam było sporo części z samochodu Auera i możemy już sobie odliczać. Po pierwsze Auer, to jest ten gość, który spadł no dość daleko w klasyfikacji generalnej tego wyścigu. Z powodu właśnie tych przepychanek na starcie też nie miał potem pełnego pakietu aerodynamicznego, bo trochę części z tego jego samochodu odleciało. Następnie wycofał się Mike Rockenfeller, to już dwóch, czyli mamy to czternaste miejsce takie będące ostatnim, powiedzmy. Następuje wznowienie, ale niestety podczas wznowienia Robert dostaje strzał w tył, w swój lewy tył od Sheldona van der Linde. Sheldon tam bardzo chciał odzyskać te straty z początkowych okrążeń. Zabrał się za wyprzedzanie czy za wyjście z tego korytarza jeszcze zanim minął linię mety. No i generalnie potem za to właśnie dostał karę. Czyli mamy kolejnego kierowcę, który stracił przez tą karę ponad czterdzieści sekund. To mamy już trzynaste miejsce jako takie najgorsze w przypadku bezproblemowego wyścigu.
Faktem jest, że naprawdę Kubica dużymi umiejętnościami się wykazał, jeszcze tam to oparcie na aucie jadącym przed nim bardzo pomogło, bo to był taki strzał jak w amerykańskich filmach, trochę strzał w tył, tak żeby stracić przyczepność, żeby ten samochód po prostu odleciał. Na szczęście Kubica na tym restarcie no, opanował samochód i mógł dalej uczestniczyć w rywalizacji. To naprawdę ważny, ważny moment tego wyścigu. Początkowo myśleliśmy, że może był jakiś błąd, że może Kubica zaspał, ale nie, po prostu dostał strzała, z którego się naprawdę ładnie wyratował. No i potem jechał dobrym tempem, jechał tempem Glocka, wszyscy inni zjeżdżali, wszyscy inni mieli problemy, doszły przecież kolejne kary, Eng dostał karę za walkę z Greenem, za, za wypchnięcie Jamie'ego Greena, więc mieliśmy naprawdę sporo, to, to by było dwunaste miejsce jakby takie najgorsze, sporo samochodów, które miały jakieś problemy. No, na takich torach jak Zolder zazwyczaj te problemy się pojawiają. I genera- generalnie właśnie e, mieliśmy potem kolejnych zjeżdżających do boksu, a Robert Kubica trzymał się naprawdę z niezłym tempem, bo to, że on do, ostatecznie doszedł do pierwszego miejsca, no to fakt. Pierwszy raz w tym sezonie, pierwszy raz w swojej karierze prowadził w wyścigu D T M. Dotychczas to było chyba drugie miejsce. W Formule jeden takie rzeczy odnotowują i potem mamy statystyki, ilość kilometrów czy okrążeń na prowadzeniu. Wiemy, że Robert pierwsze swoje kilometry na prowadzeniu w Formule jeden to było Grand Prix Włoch dwa tysiące sześć, czyli jego trzeci wyścig w Formule jeden. Tu, się, tu to się mniej liczy, ponieważ każdy ma obowiązkowy pit stop, no i to summa summarum, jeżeli zostaniesz najdłużej, to jeżeli nie tracisz tak jak dzisiaj tracił no, zastępujący kierowca Audi, e, przepraszam, wyleciało mi, zaraz sobie znajdę, e, ale to przecież znane nazwisko, nie powinno mi było wylecieć, e, więc jeżeli nie tracisz bardzo dużo, to generalnie e, no, musi, Benoit Tréluyer, przepraszam, no, takiego kierowcy zapomnieć to wstyd. E, To wtedy musisz no, awansować na pierwsze miejsce, jeżeli inni zjeżdżają do boksów. Robert zjeżdża do boksów. Chwilę przed nim zjechał Timo Glock, Timo Glock, którego mechanicy popisali się naprawdę dobrym pit stopem i Timo Glock wyjeżdża na ósmym miejscu. Ale warto zauważyć, że między Glockiem a potem kolejnym Wittmanem była naprawdę spora różnica. To było nawet trzydzieści sekund w pewnym momencie, potem to się trochę spłaszczyło, więc generalnie był zapas. Nawet mimo tego skopanego pit stopu przez mechaników Roberta Kubicy po raz kolejny skopanego, no cztery sekundy gorzej od Glocka, no to dla niektórych będzie w granicach przyzwoitości, dla innych będzie to pit stop skopany, no ale akurat dzisiaj to by się przydało, żeby on był idealny. Robert Kubica mimo to wyjeżdża na dziesiątym miejscu i to na bezpiecznym dziesiątym miejscu, takim z dużą przewagą za tymi, którzy są, nad tymi, którzy są za nim, więc generalnie mamy punkt, tak? W tym momencie, biorąc pod uwagę, że dojeżdżamy do mety i nie ma żadnych problemów i nie ma żadnych wypadnięć i awarii, jest punkt. Ten punkt byłby dzisiaj. No ale niestety, awaria się przydarzyła. Robert Kubica już tam w wywiadzie dla D T M-u tuż po odpadnięciu powiedział, że Już słyszał jakiś dziwny silnik, dziwny dźwięk z samochodu przed zjazdem do boksów, ale auto jechało normalnie i po czasach okrążeń widać, że to auto rzeczywiście no, spisywało się tak, jak powinno się spisywać. Natomiast potem, kiedy zjechał do boksów, no coś chyba już ostatecznie poszło w tym samochodzie i zaczął tracić ogromną, czy ogromne, ogromne straty miał i ostatecznie musiał zjechać do boksu. Ustawił się tak, że no nie, nie świadczyło to o tym, że będą jeszcze wyjeżdżać, ale ostatecznie samochód obrócono i jak relacjonował Cezary Gutowski, jeszcze Robert wsiadł do samochodu i była próba odpalenia tego samochodu i wyjechania, po prostu sprawdzenia w ostatniej minucie dosłownie, czy z tym samochodem wszystko jest ok, czy można nim dalej jechać i czy potrzebna będzie jakaś grubsza naprawa przed jutrzejszymi kwalifikacjami i wyścigiem. Niestety wyjechać się nie udało, samochód się nie odpalił, no i no nie wiemy, tak naprawdę trzeba poczekać trochę na wypowiedzi Roberta Kubicy, żebyśmy się dowiedzieli, co dalej i czy jutro nie będzie problemów, żeby wystartować. Wiemy, że ta, te liczby, jeżeli chodzi o silnik, jest jeden silnik na sezon, no oczywiście można naprawić, jeżeli się coś zepsuje, natomiast no generalnie to nigdy nie jest dobra sytuacja dla zespołu, bo znowu wchodzimy na nieznany grunt, na grunt, na którym trzeba wszystko dobrze ustawić, ponownie ustawić, a przecież jutro znowu tylko dwadzieścia minut kwalifikacji, a potem wyścig. Pozytywem, jaki możemy dzisiaj wyciągnąć z tego wyścigu, jest naprawdę bardzo dobre tempo w porównaniu do tego, co było wczoraj, co było przed tygodniem, bo Kubica jechał tempem Glocka. Oczywiście Glock dzisiaj się jakoś rewelacyjnie nie spisywał, no ale ostatecznie dojechał na tym dziewiątym miejscu, walczył tam bardzo dzielnie z Jamiem Greenem, najpierw jeden raz, za, tam Green musiał potem mu oddać miejsce, potem na ostatnim okrążeniu Green go ponownie wyprzedził, no ale Glock zdobył punkt i jeden punkt, czyli miejsce za Glockiem, było dla Roberta Kubicy. Niestety awaria, ale awarie w motorsporcie się zdarzają. Fakt, to jest już druga awaria w samochodzie Roberta Kubicy po tym, jak padł na Nürburgring, padła skrzynia biegów. Tych awarii generalnie w D T M obserwujemy mało, podobnie jak odpadnięć, dlatego zawsze każde takie wypadnięcie, obrót kierowcy, no to jest szansa dla tych, którzy pojadą bezproblemowy wyścig, żeby być wyżej w punktach. Natomiast no, dzisiaj druga awaria i mam nadzieję, że to nie jest jakoś zmęczenie materiału, bo to może być zmęczenie materiału, biorąc pod uwagę to, że Robert dostał jednak te starsze komponenty w jego samochodzie. Natomiast no, mam nadzieję, że w jutro już to się naprawdę nie powtórzy. Nie mamy jeszcze danych wyścigowych pełnych, jeżeli chodzi o sektory, prędkości. To wszystko opublikuję oczywiście na blogu powrót roberta kropka p l po, po tym, jak je natychmiast otrzymam. Natomiast myślę, że możemy być w miarę zadowoleni z tego, co Robert zrobił za, e, za e, kierownicą. E, pytanie już, przepraszam, zniknęło mi od kogo. Czy będą jakieś konsekwencje dla tego, który uderzył Roberta na, podczas restartu? E, no generalnie były, bo dostał karę przejazdu przez boksy. To się wiąże z ponad czterdziestoma sekundami straty, więc ta kara jest bardzo dotkliwa. Oficjalnie ta kara była za wyjście z szeregu, z tego korytarza podczas okrążenia rozgrzewkowego, czy podczas okrążenia, przepraszam, tego wznawiającego rywalizację po neutralizacji, więc generalnie oficjalnie, Marku Korzeniowski, odpowiadam na Twoje pytanie, oficjalnie to nie była kara za uderzenie Roberta, oficjalnie to była kara za właśnie wyjazd z tego korytarza, którym kierowcy powinni podążać już rozpoczynając, wznawiając wyścig, więc no, no niestety wyszło jak wyszło. Pozytywnie podejdźmy do jutra, bo mam, mamy nadzieję, że po prostu jutro znów będzie walka o punkty. Dzisiaj była, nie udało się, taki jest motorsport, ale mam nadzieję, że jutro już będzie lepiej. Warto zauważyć, René Rast wygrywa trzeci wyścig z rzędu, trzeci wyścig na Zolder, zostaje liderem klasyfikacji na trzy wyścigi przed końcem. Czyżby kolejny tytuł mistrzowski? No zobaczymy, ale generalnie wydaje mi się, że i Millerowi, i Frijnsowi brakuje właśnie tego takiego Hamiltona, <laughs> jak, jakiego ma Rast, czyli takiego egzekutora, który jak trzeba, to się spisuje dobrze i po prostu potem koniec końców wygrywa. Mam nadzieję, że jeszcze powalczą trochę Rast, Frijns i Miller z Rastem, no bo żebyśmy też walkę w czołówce mieli dość ciekawą. A jeszcze ważno, ważna rzecz, trzeba podkreślić, trzecie miejsce Ferdynanda Habsburga. To myślę, że jest dość ciekawa sprawa. Raczej mało kto spodziewał się, że ten sympatyczny arcyksiążę no, stanie na podium w D T M, natomiast tak się właśnie stało. Możecie zauważyć, ja też na to już zwracałem uwagę nie raz, że D T M jest mega chimeryczna, że tam chyba wydaje się malutki, malutka zmiana ustawień, malutki błąd w konfiguracji tego samochodu sprawia, że mamy naprawdę zupełnie dwa różne weekendy wyścigowe u tego samego kierowcy, nawet na tym samym torze. Timo Glock tydzień temu startował z pole position, dzisiaj startował za Robertem z trzynastego miejsca. Sheldon van der Linde dzisiaj startował jedenasty, tydzień temu startował drugi. Oczywiście oni wtedy wykorzystali te zmienne warunki i mieli dobrą strategię, ale mimo wszystko no, takie różnice no, są jakieś szalone. W ubiegłym tygodniu mieliśmy Rasta startującego z ósmego miejsca, Frijnsa, teraz mieliśmy startującego z ósmego miejsca Nico Millera, czyli lidera klasyfikacji generalnej. I to też widać czasem u Roberta, chociaż w mniejszej skali, no bo ten jego pakiet nie pozwala na aż takie wahania i na aż dotarcie aż tak wysoko, ale też widać, że czasem jest super i udaje się to wszystko ustalić, ustawić, a czasem jest niestety gorzej. Dzisiaj chyba było, jeżeli chodzi o tempo, raczej z tych lepszych występów, natomiast no, awaria jest awarią. Tych, tego sobie nigdy nie życzymy, ale takie jest piękno i niestety brutalność motorsportu. Mam nadzieję, że jutro będzie pozytywniej. Dziękuję Wam za słuchanie. Zapraszam oczywiście na bloga, bo tam więcej tych być może wypowiedzi też Roberta, być może oczywiście danych wyścigowych. No i szykujemy się na jutro. Jest też ciekawy wywiad z Robertem z wczoraj dla T V P Sport.
o, trochę o przyszłości, może coś z tego da się wywnioskować, jeżeli ktoś umie się bawić w takie szarady. Jest też oczywiście podsumowanie czy zapowiedź startów Polaków w weekend, w tym, podczas tego weekendu w różnych seriach motorsportowych, więc też serdecznie polecam. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję, to oczywiście będzie Wam łatwiej, szybciej zdążyć na live'a. Ja te live'y trochę niespodziewane robię, ale mam nadzieję, że jakiś tam pożytek z nich jest. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się i do jutra. Cześć!